Cześć, witajcie, z tej strony blackduck. Dzisiaj kolejny newsor na streamie. Zobaczcie, jak się potoczy, a więc mam nadzieję, że bitewka wam się spodoba. No i co? Zapraszam na Discorda, link w opisie, a my już lecimy z biteweczką. Tak więc jak widzicie, jest to powtórka z live'a, z live'a wczorajszego. No i co? Na początek oczywiście taktyczne P siedem dwa.
Mm, mm, gdzie ja mam jechać? Kurde, poczekaj.
Jest to dla nas oczywiście, znaczy no, końcowo weźmiemy chyba trzeciego.
Dylemat moralny. No w sumie nie moralny, ale dylemat.
Nieważne, ale tak czy inaczej jest to kula. Jest to dla nas kula.
O, Turms, Turms, Turms. O kurde.
Chcę powiedzieć, że to jest pierwsza bitewka tego streama. Jest to pierwsza bitewka, jak widzicie, ten stream dosłownie się właśnie zaczął, więc jest to pierwsza bitwa na streamie.
Dobry. Ja nie na to nie.
Oczywiście jechanie. Za chwilę podjedziemy.
Kiedy akurat nie ma żadnej innej administracji, a ty tylko jesteś. I potem za wtedy, jakie to by było genialne.
Więc ktoś jeździ, tak? Słyszę tutaj, że ktoś jeździ, e, się tutaj cofam, żeby móc kogoś złapać na przejeździe, on chyba mnie nie wie. Jest to Bleipanzer, podpalamy go, silnik wstaje.
A Boże. Tylko silnik.
Ale teraz uwaga, ważna sytuacja. Słyszę drugi pojazd. Więc teraz mam sytuację taką. Bleipanzer stoi gdzieś tam, na silniku. I z lewej jedzie kolejny pojazd, który najpewniej widział, jak strzelam do Bleipanzera. Teraz tutaj czekam. Wjeżdżam kawałek, stwierdzam, że ma to sens. E, jakby ten Bleipanzer, on na stówę stoi gdzieś tam. Na pewno gdzieś tam stoi, jest to po prostu pewne. Gdzieś, gdzieś za tymi budyneczkami, no bo za dalej nie mógł po prostu pojechać. Tak ja podjeżdżam, to próbuję sprawdzić, czy gdzieś go może nie wyciągnę, czy gdzieś może nie wystaje i u, widzę typa siedemdziesiąt cztery. Czyli to jest ten wariat, który tutaj na mnie czeka. Oznaczam Bleipanzera teammate'owi, bo widzę, że jedzie tutaj jakaś pelota, no ona mogłaby się nim zająć. Widzę, że ten typ tutaj coś kombinuje, tutaj prędko kombinuje. Oddaję kilka strzałów takich ostrzegawczych, może czy wjedzie na mnie, kto wie. Czekam, aż Bleipanzer wjedzie, no ja słyszę, że on powoli ożywa. Zapomniał o mnie. Ten Bleipanzer dosłownie o mnie zapomniał. Zapomniał, że ktoś mu przed chwilą sprzedał strzała na bok. Nie wiem, czy brat ślepy, czy co, ale po prostu zignorował mnie kompletnie i pojechał sobie dalej. Więc zostałem sam z tym typem.
No ale nie też to mnie ci.
I chwilę się kręcimy z tym typem. Tutaj go próbuję ściągnąć do siebie.
On decyduje się wyjechać, ja cofam się, traktuję go. Niestety. Moja rakieta
O, można mi się zagrać.
zabiła mu tylko kierowcę.
Masz top tier, kurde, Kamil, wiesz, no wczoraj siedziałem.
Tylko kierowcę. Próbowałem ostrzelać mu jeszcze z mojej trzydziestki, ale niestety mało to dało.
Tylko jakiś trochę do topki brakuje.
Spawnujemy się w T siedem dwa i jedziemy do przodu.
O, leci jakiś samolot.
Plan bardzo prosty. Jedziemy odbić A. Jakby patrzmy na tę sytuację, ona jest tragiczna. C nikogo nie ma, B też w zasadzie puste. A to jest jedyny punkt, który możemy odbić jako team, tak? Jest tutaj sporo osób, więc stwierdzam, że kurczę, no jedziemy na A.
Jakieś gówno leci w powietrzu. O, tam będzie ziomek.
Przy okazji widzę tego typa, który mnie zabił.
O, już, już jest ziomek tam.
Przy
Rzuciła ci to było śmieci.
Nie ma warianta.
No, taki problem z obniżaniem działa.
W tym czasie straciliśmy wszystkich tutaj. Dwu, dwa medy odbiły z A na B. No i jadę tutaj z innym M B T-kiem, więc czuję się w miarę pewnie z tym, że to jadę, tak?
Ja nie wiem.
Nie jestem sam, tak się chodzi. Jest tutaj ze mną ktoś. Wjeżdżamy tutaj, sprawdzam miejscówki, gdzie mógłby teoretycznie się schować. Nie ma, nie ma nic. Eee, puste.
Dobra, podjedźmy.
Tutaj jest pusty. Mój teammate zaczyna przejmować, no to wiecie.
No na pewno ktoś tu był.
Patrzmy na tą sytuację. Mój przejmuje A. Jest puste. No tutaj gdzieś ktoś może się chować, dlatego no, chcę sprawdzić tą stronę. Ktoś pinguje na mapie, tutaj sektor. B, no też trzeba byłoby odbić, tak? Więc zakręcam.
Raczej w proch się nie zamienił. Gdzieś odjechał.
Tego o tym, że nie wiem, gdzie jest, yy, gdzie się podział ziomek. Słyszę helkę.
Jest helka słyszę.
Słyszę też w powietrzu helkę, tutaj się rozglądam, nie chcę strzelić do helki od razu, zanim się nie rozejrzę. Się rozglądam, nie widzę nikogo, jest helka. Trafienie, ktoś do mnie strzelił, odbił się. Najpewniej strzelał mi w lufę, ale nic mi nie zrobił.
Ja rozumiem, że gram ruskim.
Ja się szykuję, czy to może wjedzie. To jest kolejny timing. Yy, tego próbuję karabinem zbejtować, tak? Presję próbuję nałożyć, żeby on spuszował mnie. Czasami to działa. To dziwne. Mój teammate na pałę jedzie.
Jak kurde.
Zadziałało to.
Ja bym się bał, że nie będę miał depresji na taki strzał. I pewnie bym nie miał swoją drogą, ale...
No i dobra, jedziemy do przodu. Tutaj podjeżdżamy na spokojnie, podaję.
Mm, wiesz co, nie wiem, czy jest to dobry sposób na badanie pojazdu.
Zapala się ktoś po mojej prawej stronie. Obracam się, szybka eliminacja. Dziękuję. Przy okazji zauważyłem, że ktoś drugi umarł na tamtej górce, więc ta górka jest już najpewniej pusta. Jeżeli wyciągają już M B T z tej górki,
Jakby spoilery nie, nie jest.
raczej jest pusta. E, to nie wiem, czy tam mówiłem, że spoiler raczej nie jest.
Mm-mm.
Ale to była moja depresja wystarczająco na strzał.
Tego ziomeczka się tutaj zupełnie nie spodziewałem. Bo myślałem, że może ktoś być stamtąd. Stamtąd mógł jechać, ale w tym miejscu zero. To, że mnie nie zabił, to był czysty fart. Czysty fart. No i teraz się naprawiamy. Czekamy. Przy okazji, pod koniec tego naprawiania zauważam, że coś przyjeżdża. Coś tam jedzie. Jakiś śledzik, to jest y, typ Type szesnaście, jeżeli się nie mylę. Wyjeżdżam, czekam na dobry strzał, strzał i... Mm, amunicja na pomarańczowo. Powiedzmy, gada coś tam dalej. Jedzie dalej.
Amunicja na pomarańczową! Uhuhu.
Na szczęście był tam mój teammate, który go dobił.
No i klasa!
Swoją drogą, on zrobił god mode'a tym. To jest B T R sto pięćdziesiąt dwa A B R dwa siedem, jeżeli się nie mylę, albo trzy zero. Yy, więc no zrobił tym god mode'a po prostu. <laughs> Nie ma za co, wariacie.
To jest prawie mas. To prawie to jest jeden dzień granka, czterdzieści tysięcy. No
Słyszę przeciwnika przed sobą. Jest to pelota, wjeżdżam pewnie. Szybki strzał, eliminacja. Skręcam w bok.
kurde, ale to ma depresję.
Widzę, mój teammate padł w tym miejscu od Geparda.
Dobrą.
Trzeba znaleźć Geparda.
No serio, jak na ruskie?
Obracam się, jadę szukać. Wjeżdżam do zabudowania pewnie i coś słyszę po prawej stronie. Dlatego tak skręcam. Widzę Geparda przejeżdżającego. Staję, czekam. Strzał. Kurcze.
Działo nowe.
Zabiłem mu działo nowego S K O, tam jeszcze i trochę innego syfu. No, no coś mnie wzięło. Drugi strzał. Lufa zatrzymała mój cały pocisk. Całego A P S F D S a zatrzymała lufa.
No, nie!
Mamy drugi strzał. Mam nadzieję, że go dobiję. Jest, eliminacja.
No, hell no, co brat zrobił?
Przejmuję strefę.
Naprawdę, on przeżył za dużo.
Jest to logiczne, żeby przejąć w tym momencie strefę. Przejmuję strefę i jadę do przodu. No nie możemy stać, patrzcie, że moi umierają. Ostatni mój już padł w tym miejscu, no.
Wiesz,
To nie jest dla mnie dobre. Słyszę coś...
zawsze expa trzeba będzie wbić. Prędzej czy później.
Mi się... A nieważne, mi się było, że coś nie słyszałem.
No niestety tak już ta gra działa.
A to był samolot. Więc jadę po prostu do przodu. Jedziemy do przodu. Trzeba utrzymywać presję, tak? Patrzcie na punkty. Słyszę przeciwnika przed sobą.
Głuchy, ślepy, strzał, do widzenia.
O, skoczyłem się do nuka.
Zapala się nuczor. Że brakuje raptem pięćset punktów do nuke'a. Ja mam takie, wow, nie spodziewałem się tego.
Nie jest źle.
Zupełnie się nie spodziewałem, serio. Tutaj szybki strzał na farcie, szczerze. Bo miało prawo to nie wejść. Miało prawo. Nie zdziwiłbym się, jakby to nie weszło, albo weszło za, nie wiem, kierowcę. Jestem teraz w pozycji korzystnej generalnie. Mam przestrzał spawna, kontroluję tutaj bardzo duży obszar i jestem ustawiony w miarę blisko B w razie czego, żeby móc y, odbić, jakby to się wiedział. Stwierdzam, że wesprę C. I też się coś dzieje. Przeciwnicy zaczy, zaczynają przejmować punkt B. Ja to zauważam, no ale no, chcę wyciągnąć pierwszego ziomeczka. Tego trochę ostrzelałem, silnik mu zdjąłem. No i presja tego nuka już się pojawia, tak? Jadę do przodu. Tutaj sprawdzam, czy nikogo nie ma na tym spawnie, się nie zrespił. Przy okazji słyszę Wizla. Zdejmuję go, brat też głuchy, nie zwraca na mnie uwagi. Jadę. Stwierdzam, że jadę na B. I tutaj, ej, tu stoi Leopard. Chyba, jeżeli się nie mylę. No właśnie, zupełnie się go nie spodziewałem w tym miejscu, no bo dosłownie tutaj stał mój teammate wcześniej. Przed chwilą w tym miejscu stał mój teammate. Nie spodziewałem się przeciwnika, który będzie stał koło B. Zabijam go. Spawnuję się od razu w nuke.
Ty, pa table. Table jesteś? Będzie nuke u ciebie.
Tutaj jest ten, gdyż Table narzekał wiele razy, że nie był ani razu, jak robiłem nuka. Więc... Yy, a był, był na początku tej bitwy.
Ale sam.
Lecę i już widzę, że raczej nie dolecę. Już yy, widzę przeciwnika, tam leciał. Chcę go wykrę- wyminąć go, ale no widzę, że on mnie dogoni. On mnie dogoni, jest w Alpha Jecie, tak? On jest w Alpha Jecie, a ja z siódemką dopiero się rozpędzam. On ma przewagę energii. Próbuję tutaj ciągle uciec, no ale no on się zbliża, on się nieubłaganie zbliża. Stwierdzam, że spróbuję może skręcić, żeby on mnie nie złapał tak łatwo. Urywa mi klapę. To jeszcze bardziej utrudnia skręcanie z siódemką, która raz, nie jest bardzo skrętna jakoś ultra. Dwa, mam jeszcze nuka, który mi o wiele bardziej jeszcze zmniejsza. Próbuję unikać tych strzałów, co mi się udaje. Udaje mi się unikać strzałów kolejnych.
O kurde, się uwzięli na mnie.
Ale tutaj leci kolejny samolot. Też myślałem, że nie wyciągnę tego z punktu, no. Ale chciałem się, chciałem próbować się pokręcić na Alfa Jecie. Mi się wydaje, że gdyby był jeden sam, może dałbym radę.
No weźcie, proszę was, no.
I niestety. Ej, no. Kurzyłem się. Kurzyłem się strasznie, no bo wbijamy jeszcze pilota. No to był kurde ważny cel.
Niestety. Jedziemy. Swoją drogą myślałem, że to był przeciwnik. Dlaczego? Bo jak zabiłem tą pelotę, to jej wieża tak bardzo wyleciała, że ona wylądowała w tamtym miejscu po prostu. Widzicie? Ona tam wylądowała. To był program kosmiczny dosłownie. A że przez chwilę tej wraka nie było i ona się ruszała, mi się byłem pewien, że to jest kolejna pelota po prostu. Widzicie?
Wieża tu wylądowała.
Nie spodziewałem się tego po prostu. Jest strzał sol. Ajajaj. To, y, to jest w ogóle strzał, który y, bok K P Z-y. Bok K P Z-y. Nie weszło. Kolega niszczy mi lufę, ja w niego walę z pięćdziesiąt kala. Ile mam, tyle walę w niego. Kończy mi się amunicja, on dalej na mnie wyjeżdża. Ja tutaj próbuję się cofać, puszczam artę. Dalej na mnie powoli w miejscu, ja dalej stwierdzam, ale dlaczego? Wiem, że mój kluczyk jest ciężko, ale jak widzicie? Prawie. Na czerwono załoga umiera.
Świetnie, świetnie. Kocham, kocham tą grę, kocham tą grę. Ta gra jest taka piękna.
E, swoją drogą, w tej bitwie miałem puszczony booster plus pięćset procent na doświadczenie.
Piękna, po prostu ludzie full after im będą zabierać nuka. Świetnie. Siódemką i próbować już to widzę.
No i już tutaj jestem już wkurzony, ale T sześć czwórką.
I i
Jak widzicie, bitwa jest totalnie przegrana. Jestem ja i dwóch teammateów. Kontra połowa teamu przeciwnika, gdzie oni już kapują wszystkie strefy.
i
Trzy strefy kapują. Jak widzicie, tutaj pokazuję taba.
i
No mój team się nie popisał. zero, zero, zero. jeden kill, dwa kille, dwa kille. trzy, trzy. No gdzie przeciwnicy, no ten trzynaście, dziewięć, pięć. No ja też mam jedenaście, pięć, cztery, no i już spada. Tak? Ale zostało, patrzcie, ilu przeciwników zostało. Tutaj mamy pięciu przeciwników na, na dwóch już w tym momencie. Gdzie ja gram T sześć czwórką, a mój team gra T pięć pięć A M. To jest pojazd dziewięć zero, więc jeszcze niżej. Nie mam już tutaj dużych nadziei na tą bitewkę, ale próbuję dalej jechać do przodu.
No po prostu
Próbuję jeszcze coś zdziałać, tak? To jeszcze nie jest całkiem przegrana bitwa. Znaczy jest już przegrana, ale próbuję jeszcze ile wyciągnę, ile dam radę, tyle próbuję wyciągnąć jeszcze z tej bitwy.
mogą mieć. Chyba, nie wiem. W sumie nie wiem. Radarowe?
Ile po prostu uda mi się, tyle próbuję wyciągnąć.
Chyba nie. Jedyne Fire and Forget jakie masz to te.
Wjeżdżam tutaj z buta na B.
Zostaje pierwszy.
No i dupa, jeszcze przegramy ten mecz.
No. Jestem już strasznie wkurzony. Wiem, szesnasty mnie zabija. Koniec meczu.
Kocham tą grę, kocham tą grę, kocham tą grę, to jest taka dobra gra, taka dobra gra, wcale mnie nie
Jestem już wkurzony. Patrzcie na tą ilość. dwadzieścia sześć tysięcy expa. dwadzieścia sześć tysięcy expa.
drażni, to jest taka przyjemna, przyjemna gra, dwieście
T siedem dwa A dwadzieścia i pół tysiąca expa do badań. Po tym jak wybadaliśmy w pełni gąsienicę w tej bitwie.
sześć tysięcy.
I tak się kończy ta bitwa. Tak się kończy. Niestety. Więcej nie osiągnęliśmy. Nasz nuke został przechwycony i przegraliśmy to. Mam nadzieję, że wam się podobało i do kolejnego.